Słuchajcie, otwieramy w ten sposób Akademię Sztuk Przepięknych. Za moment nasz pierwszy gość, za moment także będzie moderator, czyli w tym roku nasz rektor Piotr Najsztub. Wczoraj miałem okazję z wami także rozmawiać i zrobiliśmy taki przedbieg, ale to, co się tutaj dzieje na przystanku Woodstock, jest czymś niesamowitym. Nie chcemy bić żadnych rekordów, ale podejrzewamy, że chyba to jest najbardziej ludny przystanek Woodstock. Ale co jest najważniejsze, jest super spokojnie, jest fantastycznie, dbacie o siebie i przyjęliście wszystkie zasady, momentami dosyć trudne, o które was prosimy, prosić was będziemy przez 3 dni. ASP stało się niesamowitym faktem, bardzo mocnym. Tutaj naprawdę rozmawiamy, tutaj poznajemy, tutaj zdobywamy wiedzę i tak jak w dużym mieście, byłoby kłopot, gdyby wszyscy przyszli na ASP. Więc tam sobie miasto funkcjonuje, a wy jesteście, za co wam bardzo dziękuję. Przychodźcie, słuchajcie, odbierajcie, pytajcie o wiele rzeczy. Michael Lang przysłał takiego maila. Nie mówcie dużo o mnie, tylko dajcie mi czas, żeby mogli mnie pytać o wszystko, co jest związane z przystankiem, nie z przystankiem, z Woodstockiem. Ale teraz chciałbym zapowiedzieć wam moderator Piotr Najsztub i nasz pierwszy gość. Jestem bardzo wzruszony, bo to był pierwszy telefon. Stanisław Tym! Powiedział ma lekkiego cykora, ale jest. Oddaję głos.
W życiu nie miałem takich braw na wejście. Dziękuję. Ja skorzystam. Kochani, ja wejdę jeszcze raz.
Pan Stanisław Tym! Teraz już pan wie, panie Stanisławie, jak się czuł papież. A kim pan właściwie teraz jest?
Odpowiem panu tak, jak zostało napisane. Dostałem tom encyklopedii PWN-u w prezencie od mojej siostry, a tam jest hasło pod tytułem Stanisław Tym.
I co tam jest napisane?
I tam w krótkich słowach jest o mnie napisane, a pierwsze słowa: Stanisław Tym, komediopisarz.
Czyli właściwie jest pan strasznie poważną osobą, bo pisarz jednak.
Może nie, to akurat mniej, no, może chodzi tylko ogólnie tak, no komediopisarz, no to już jest, no tak, pisarz.
To są poważne rzeczy, a pan swoim pisaniem, komediopisaniem dodajmy, chce coś zmieniać, wskazywać, sam się zabawiać, nas zabawiać.
No nie no, ambicja jest taka, żeby było śmiesznie i nie głupio, no to tak szczerze mówiąc. No, tak. Ale w zasadzie to jest tak, że pisanie, no, to tutaj sam pan powiedział pisarz, no jest pisarz. No ale no, świat można opisać na wiele różnych sposobów, prawda? Przecież no, to można i równaniem matematycznym, i teorią naukową, tam fizyczną, czy chemicznym wzorem, czy malarstwem, tańcem, no nie wiem, poezją. No, ja opisuję ten sam świat w sposób niewłaściwy i ten, który mi odpowiada, znaczy komediami, no żeby było śmiesznie. I właśnie to samo o tym wszystkim mówię ja.
Ale to ma wychowywać?
No bez przesady. Ja kryterium jest jedno, musi być śmiesznie. Ja rozmawiałem kiedyś z Antonim Słonimskim. I Antoni Słonimski mówi do mnie tak: wie pan, pan mi się podoba, bo pan jest do mnie podobny. A Słonimski po pierwsze miał nos w ogóle, którego ja nie prowadzę, a poza tym był dużo niższy, taki, no, była różnica fizyczna, prawda, w wyglądzie. Ja mówię, ale jak to, panie Anto, <laughs> jestem podobny? A on mówi, bo pan musi być człowiekiem niecierpliwym, bo pan pisze komedię. Ja też. I ja wiem, że komedię się pisze dlatego, że człowiek chce mieć natychmiastową recenzję, czy to, co zrobił, ma sens i czy to jest dobre. A w komedii to od razu wiadomo, bo jak się śmieją w tych miejscach, które pan sobie wyznaczył, że ma być śmiesznie, to znaczy, że to jest dobrze zrobione i ja to szanuję.